Tempo! Mistrzu, mnie. Pomóżcie, starej kobiecie! O co chodzi? Jakiś problem z potworem? Nie! Z duchem! Możesz powiedzieć coś więcej? Widzicie, nachodzi mnie w snach Jaczemir, znaczy mój mąż, co na wojence zginął. Oj, u bezgłowia i zawodzi. Tyle lat w rozłące, tak w zaświatach smutno. Chodźże do mnie, chodźże. Mówię, przyjdę, Jaczemirku, przyjdę, ale jak mnie bogi zawezwał, nie wcześniej. A on na to, to choć przynieść na grubą brączkę, milej będzie czekać. No i zaniosłabym, ale iść przez las straszno. Więc pomyślałam, że może wy... Jesteś pewna, że to duch twojego męża? A co wy, że niby własnego chłopa poznać nie potrafię? Jestem stara, ale nie aż tak. Nie o to chodzi. Są zjawy, które oszukują ludzi, przybierając kształt zmarłych bliskich. Na przykład skrzaki albo złydnie. A nie, to Czemir jestem pewna. Mówił we snach o naszych zaślubinach, jak żeśmy tańcowali w Beletain, o tym, jak go redańczycy zasiekli pod rindę. Pod rindę? Albo coś ci się pomyliło, albo jednak jesteś bardzo stara. To było 80 lat temu. A tak, pomyliło mi się, pomyliło. Pod Livią, chciałam powiedzieć. Więc nie pomogę. Gdzie Jaczemir jest pochowany? A na takim cmentarzyku niedaleko naszych konar, w mogile pod starym drzewem. Proszę, to obrączka. Jak już skończycie, przyjdźcie po nagrodę. Mieszkam w chacie na środku wsi z moją wnuczką Lesią. Gdzie ona zniknęła? Hm, dziwne. Grupa Czernina. No, załatwione. Nareszcie, wybaczysz mi? Już wybaczyłam. Wojska przeszły, potem mur, teraz głód. Kosłucha musi być rada. Wiedz mi, co was wprowadza? Lesia, tak? Chcę porozmawiać z twoją babcią. Z moją, kiedy ona nie żyje i to od dawna. Czyli rozmawiałem z duchem? Czemu jej nie pochowano z mężem? Nie wiem na pewno, bo mała wtedy byłam, ale matka mówiła, że na krótko przed śmiercią babcia dowiedziała się, że dziadzio miał na boku jakieś kochanice, więc powiedziała, że leżeć z nim nie chce. Widać, zmieniła zdanie. Chciała się jakoś połączyć z mężem za więc poprosiła mnie o pomoc. Ciężko uwierzyć w tę opowieść, ale dobrze Wam z oczu patrzę. Jeśli rzeczywiście pomogliście babce, należy Wam się nagroda. Proszę! To niewiele, ale musi starczyć. Głosy, co się tak kręcicie? Krwawy baron wie o was?